Gdzie my jedziemy dzisiaj z tym śmiesznym bagażniczkiem?
Śmieszny to ty jesteś w tej czapce.
Wśród przekomarzanek para ruszyła w stronę Warszawy. Humor Edka pozostawia wiele do życzenia, a jego zdanie na temat dachowego bagażnika jest jasne i niezmienne.
Ja głuchy jestem, bo... Nie, muszę to co jeszcze, weź mi jeszcze raz to powtórz.
Marek, ja nie będę się z tobą kłócił.
No to po to jest bagażnik, że na niego ładować.
No dobrze, niech ci będzie, no.
Widocznie temat bagażnika został wyczerpany, bo reszta drogi do celu mija w ciszy.
Po lewej stronie.
No nie, no.
Dobra, stawaj tu.
No. To ty...
No dawaj, Jeziu, jesteśmy na miejscu, dawaj.
Co to jest tam, Marek, za złom?
Ale pogoda. Nie wiem, człowiek zadzwonił, trzeba iść.
To chyba gdzieś tu, Marek.
No tak, tutaj, chodź. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Proszę panią, dostałem telefon, że mam jakiś złom u, u pani tu uprzątnąć.
Dzień dobry. Tak, oczywiście. Dzwonił chyba szef.
No tak.
Jest jakiś zlom.
Może pani nam pokazać? No, pani prowadzi pierwsza.
Zapraszam, pokażę panu, gdzie jest ten zlom. Zapraszam. Tutaj jest ten zlom, garki i...
To to wszystko, tak?
Tak, oczywiście.
Bierzesz te garki małe, a ja ten piekarniczek.
Mhm.
To piekarniczek jest, kochana.
Tak, oczywiście.
Dawaj, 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 bo szkoda czasu. Dobrze?
Marek, a te garki to do bagażnika na tył czy na dach?
Eziu, idź, nie denerwuj mnie, ja zaraz z tobą porozmawiam.
Dobra.
Idź, idź. Proszę panią, ja to wezmę.
Chociaż pytanie Edka zabrzmiało poważnie i uprzejmie, jego pracodawca natychmiast wyczuł ironię. Jeżeli chodzi o progres w zakresie transportu drobnicy, dachowy bagażnik niczego nie zmienia.
Proszę bardzo.
Dziękujemy pani bardzo.
Dziękuję. Do
Dziękujemy, do
Do
widzenia.
widzenia.
Do widzenia.
widzenia.
Zapraszamy.
Złomu jest mało, więc kasy też będzie mało, ale fanty przynajmniej bez problemu zmieszczą się w osobówce.
Edek, dawaj, dawaj! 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 Dobra. Na światło w prawo.
Ten punkt odbioru to nie jedyny cel dzisiejszej podróży. Do drugiej lokacji prowadzi Marek, a po drodze dostrzega złomiarską szansę.
Kontener. Stań. Tu na lewej. Jedzie coś?
Nie. Mam iść z tobą?
Nie wiem, gdzie zobaczę, poczekam. Edek!
Co jest, Marek?
No co jest? Złom ładuj.
No, no widzę, widzę.